Dobrze.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Nazywam się Igor Mielnikow, jestem doktorem historii. Pozdrawiam wszystkich uczestników Sympozjum Kościuszkowskiego. Bardzo dziękuję głównemu organizatorowi tego sympozjum, panu doktorowi Krześniakowi, za możliwość zwrócenia do Państwa. No oczywiście tego krótkiego przemówienia. Właśnie teraz Białoruś jest pośrodku całej uwagi całego europejskiego kontynentu i ja też jestem częścią właśnie tego, co teraz wydarza się na Białorusi, ale jestem częścią tego też dlatego, że jestem historykiem, że dla mnie historia Tadeusza Kościuszki, historia powstań kościuszkowskiego, styczniowego, wojny polsko-bolszewickiej, II wojny światowej nie jest czymś obcym. Dlatego właśnie dostałem zaproszenie tutaj brać udział, chociaż tak, jako po prostu właśnie taki prezenter, można powiedzieć. Mam powiedzieć po prostu o historii, mam powiedzieć o swoich pracach i też o obecnej sytuacji na Białorusi. I oczywiście Państwo czytacie książki, czytacie gazety, czytacie internet i widzicie, co się dzieje, ale lepiej posłuchać oczywiście tego człowieka, który znajduje się w kraju. Obecnie na Białorusi toczy się no, rzeczywista rewolucja, rewolucja właśnie świadomości narodowej, bo 26 lat, które właśnie trwają rządy Łukaszenki, to był okres taki, no nie można powiedzieć, że całkiem negatywny, ale bardzo taki no, ciężki dla procesu tworzenia świadomości narodowej Białorusinów. A jednak Białorusini w ciągu lata 2020 roku zmienili się i po prostu zechcieli przejść naprzód. Zechcieli zrobić krok do nowej europejskiej Białorusi. Białoruś obecna to jest kraj bardzo mocno poradziecki, można powiedzieć. Białorusini jeżdżą do Europy, ale no jeszcze mają taki sentyment do Związku Radzieckiego. Dlaczego? No bo władza właśnie cały czas mówiła o tym, że główny grunt historii Białorusi to Związek Radziecki, to historia Białoruskiej Republiki Radzieckiej. Wszystko, co radzieckie, to jest pozytywne. Wszystko, co nieradzieckie, to jest, jak mówi się w książkach radzieckich, burżuazne, niebiałoruskie i o tym nie warto wspominać. I to nagle pojawia się właśnie postać Tadeusza Kościuszki. Kilka lat temu tworzono właśnie pomnik w Miraczowszczyźnie, pierwszy pomnik na terenie Białorusi, można tak powiedzieć, ku czci Kościuszce. Pierwszy współczesny pomnik Kościuszce. I na tym wiecu, no, przy tym otwarciu widzieliśmy akurat flagi narodowe, biało-czerwono-białe flagi, bardzo dużo tych flagów. I to była bardzo mocna demonstracja właśnie świadomości narodowej i dążenia do rzeczywistej, prawdziwej historii naszej Białorusi, bo przez długi czas na Białorusi, w Kobryniu na przykład, tradycji Kościuszki prawie nie wspominano, natomiast mówiono o Suworowie jako o bohaterze narodowym Białorusinów. I dlatego właśnie mówię, że działalność historyków jest bardzo poważna. Dzisiaj przez tą działalność ludzie rzeczywiście stają się Białorusinami. W ciągu miesiąca ludzie zaczęli mówić o tym, że ich symbole narodowe nie te radzieckie, czerwono-zielone, a właśnie biało-czerwono-białe. Flaga i godło Pogoń. To godło, które jeszcze widzimy na statucie Wielkiego Księstwa Litewskiego z 1588 roku, nawet wcześniej. A ludzie zaczynają myśleć o tym, że nie jakimś tam tworem radzieckim, a częścią cywilizacji europejskiej, a bohaterami Białorusinów nie Suworow i nie na przykład Murawiow, a Kalinowski z czasów Powstania Styczniowego i Tadeusz Kościuszko. Kiedyś miałem wycieczkę właśnie z gośćmi, którzy przyjechali, z turystami, którzy przyjechali z Polski. I no, padło pytanie, no i kim pan uważa Kościuszkę? Ja powiedziałem, ja uważam Kościuszkę, Mickiewicza, Moniuszkę tutejszymi. Dla nas to też część, poważna część historii Białorusi. I tutaj nie ma żadnego pretekstu, że a nie był ten koleżka Polakiem, czy tam coś takiego. I Kościuszka, i Mickiewicz, i Moniuszko to część naszej wspólnej historii. To, o czym za czasów radzieckich nie mówiono i to, o czym teraz współcześni Białorusini mówią. Proszę Państwa, zapraszam wszystkich do Mińska i w centrum miasta zobaczycie duży pomnik Mickiewiczu, a obok niego jest bardzo fajny pomnik Moniuszki. I Moniuszka siedzi obok Dunina Marcinkiewicza, Białorusina, który zrobił pierwsze libretto właśnie muzyki w języku białoruskim. I oni siedzą obok. I ten pomnik postawiony na miejscu, gdzie za czasów carskich znajdował się pomnik carowi Aleksandrowi II. Ale Białorusini nie zechcieli tego cara, zechcieli Moniuszkę i Dunina Marcinkiewicza. A dzisiaj Białoruś przeżywa bardzo ciężkie czasy. Wszyscy czytaliście o wydarzeniach 9-13 sierpnia 2020 roku. Białorusinów torturowano, trzymano w więzieniach, ale właśnie to zmieniło też świadomość. To zrobiło tak, że Białorusini właśnie zaczęli tą walkę i wychodzą do dnia dzisiejszego. Co dnia zatrzymują dziesiątki, setki ludzi, młodych ludzi. Mnie często pytano, kto na tych protestach?
Bardzo krótka historia. Jadę sobie metrem, koniec sierpnia, i podchodzę do wejścia i stoi taki chłopaczek młody, on mnie nie widzi i on po prostu trochę mi potrąca, ale od razu się obraca i po białorusku przepraszam. I ja patrzę, on ma plecak, na plecaku jest Pogoń i widzę, że to właśnie człowiek, który jedzie teraz na wiec opozycyjny, oczywiście w cudzysłowie. I ja rozumiem, że ten chłopak, który ma 22 lata, to właśnie ten reprezentant tego protestu. I takich ludzi bardzo dużo. 18-30 lat to jest główna siła protestu. Ludzie, którzy nie chcą wyjeżdżać. Oni byli w Polsce, oni byli w Niemczech, im się podoba Europa bardzo, ale oni rozumieją, że oni gospodarzami w swoim kraju, oni chcą żyć w tym kraju. Oni chcą rozwijać ten kraj. I oni nie chcą wojny z Rosją, oni nie chcą wojny z Polską, oni chcą normalne stosunki z tymi krajami. Natomiast oni chcą być gospodarzami w swoim kraju. Oni chcą normalną, prawdziwą historię, oni chcą historyczne symbole, oni chcą rozmawiać po białorusku też, uczyć tego języka białoruskiego. Straszny moment, do myślenia po prostu Polaków, ale 9-13 sierpnia 2020 roku ludzi po prostu zabijano na tych właśnie starciach za to, że człowiek mówił po białorusku. Aresztowywano. Mój kolega, lekarz, przyjechał po swojego syna do więzienia, bo syn właśnie został zatrzymany, 16 lat, niepełnoletni, i zaczął rozmawiać z milicją po białorusku i został zatrzymany za to. I ten moment mówi o znacznym właśnie momencie tej rewolucji, ten fakt, bo tak naprawdę ludzie dążą do tego, żeby nasza Białoruś była właśnie niepodległą, narodową, świadomą, europejską. Oczywiście Rosjanie, adekwatnie Rosjanie, bardzo dużo ich znam i piszą, że przeżywajecie teraz bardzo ciężkie czasy, ale no, mamy to przeżyć, mamy to przejść. Jestem autorem już 14 książek. Tutaj akurat Państwo widzicie książkę Groby Niewypowiedzianej Wojny. Nie lubię mówić ostatnia książka, ale tą książkę akurat przygotowałem w zeszłym roku, we wrześniu, specjalnie na 80. rocznicę akurat początku II wojny światowej. Po pierwsze 17. Tutaj w tej książce akurat groby rzeczywiście niewypowiedzianej wojny i w historiografii białoruskiej i radzieckiej niestety nie mówiono, że to była prawdziwa wojna. Wojna, gdzie ginęli też i Polacy, i żołnierze Armii Czerwonej. Tutaj wszystkie groby polskie i wszystkie groby radzieckie na terenie Białorusi właśnie z września 1939 roku. Tutaj bardzo, bardzo poważny rozdział tej książki poświęcony jest białoruskiej liście katyńskiej, a to około 4000 osób Przedstawicieli różnych narodowości, głównie oczywiście Polaków, ale to jest też część białoruskiej historii. O tym też mówię. Teraz jestem w trakcie przygotowania nowej książki Na granicy cywilizacji, właśnie poświęconej przedwojennej granicy polsko-radzieckiej. I proszę Państwa, tam bardzo dużo dokumentów historycznych. Ja spotkałem się z ludźmi, którzy właśnie pamiętają tamte czasy. I to rzeczywiście granica cywilizacji, która dzieliła Białoruś, ale na dwa światy. I proszę Państwa, parę dni temu właśnie przejeżdżałem granicę Białorusi i Polski. I ja znów zrozumiałem, co to jest granica cywilizacji, między cywilizacjami. Polska to jest część Europy, która żyje swoimi ciężkościami, trudnościami i tak dalej, ale żyje i ludzie normalnie mogą po prostu robić to, co oni chcą, i Białorusini, które dążą do tej wolności. Polska przeżywała lata 80. i zwyciężyła wtedy. I Polacy często mówią, to jest to samo, co u nas za Solidarnością. I właśnie to jest to samo. Ja teraz pracuję nad dokumentami, tłumaczę dokumenty właśnie, kiedy Jaruzelski wymieniał się listami z Breżniewem, a później z Andropowem. I to jest to samo, co jest między Łukaszenką a Putinem dzisiaj. Polska zwyciężyła. Ja jestem pewien tego, że Białoruś też zwycięży, ale zwycięży oczywiście społeczeństwo, białoruskie społeczeństwo, bo to, co my mówimy teraz, proces tworzenia świadomości narodowej, to właśnie to teraz jest naszym zwycięstwem. Każdy człowiek kultury, każdy historyk, każdy pisarz, malarz, który teraz wśród ludzi, którego teraz zatrzymują milicjanci, wsadzają do więzienia, ale który mówi po białorusku i który przekaza swoją wiedzę, swoją właśnie chęć do białoruskości, to on jest najmocniejszym liderem. On jest człowiekiem, który akurat wyciąga Białoruś z bagna Homo Sovieticus do prawdziwej europejskości. I Białoruś teraz zjednoczyła kontynent europejski. Nie patrząc na koronawirusa, nie patrząc na problemy, Białoruś właśnie daje możliwość nam wszystkim zrozumieć, że jest wartość. Wartość zdrowia, wartość życia człowieka i wartość właśnie co jest demokracja. Więc bardzo dziękuję Państwu za uwagę, życzę wszystkim zdrowia, szczęścia. Oczywiście zachęcam do właśnie przesłuchania i do ciekawych dyskusji. Warto pamiętać o Kościuszce i na sam koniec powiem taki dowcip. Kiedyś robiłem film o bitwie pod Mławą Właśnie, oczywiście wrzesień 1939 roku, 20. Dywizja Piechoty, ta spod Baranowicz, którą nieoficjalnie nazywano Białoruską Dywizją Piechoty, no bo tam byli też właśnie Białorusini, którzy urodzili się na terenie północno-wschodnich województw II Rzeczypospolitej. Oni męsko walczyli przeciwko Niemcom 1-3 września i nie dali Niemcom po prostu przebić front i przejść do Warszawy. No więc w Polsce ten moment znany, a na Białorusi zupełnie nieznany. No, dla Białorusi wojna zaczęła się w 1941 roku, a 1939 rok to nie nasza wojna. Dzięki Bogu teraz się zmieniło, ale bitwa pod Mławą. Zrobiłem film dla oficjalnej telewizji i no, oczywiście robiłem akcent na białoruskim właśnie momencie w tej bitwie. No i zadzwoniłem do swojego kolegi, historyka tutaj z Polski i powiedziałem: słuchaj, tutaj okazało się, że ukradłem u ciebie bitwę pod Mławą, zrobiłem białoruską bitwę pod Mławą. Na co usłyszałem: słuchaj stary, Polacy mają tyle tych bitew od Kościuszki do dnia dzisiejszego, że możesz sobie zabyć tą bitwę. No więc żart żarcikiem, ale to nie jest kłamstwo czy przekłamanie historii. To jest prawdziwe podkreślenie tego, że mamy wspólną historię, że to nas łączy i to nas ma łączyć w przyszłości. Dziękuję bardzo.